Witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny program z cyklu Nie uwierzysz. Zajmujemy się tym, co trudno wytłumaczyć, a często znajduje się to na zdjęciach i o tym dzisiaj. Moim Państwa gościem jak zawsze jest Pan Stanisław Barski. Witam Panie Stanisławie.
Witam, witam Państwa.
Tak jak już powiedziałem, najczęściej dowodami, dla wielu w cudzysłowie dowodami na istnienie obcych są zdjęcia. Dzisiaj spróbujemy, porozmawiamy na temat tych zdjęć i na temat jednego bardzo znanego i bardzo ciekawego pana. Wielu z młodszych widzów, gdy usłyszy nazwisko, skojarzy to raczej z fajną blondynką, Billy Meier. Kto to jest?
Billy Meier jest Szwajcarem. To jest dzisiaj już człowiek około 90 lat. Jego historia z UFO zaczęła się bardzo wcześnie, bo na początku lat 70. Billy Meier, to tu oczywiście widzą Państwo na ekranach zdjęcie z lat 70. Billy Meier zaskoczył świat tym, że zaczął publikować niesamowite zdjęcia UFO, praktycznie tak dziwnych, tak doskonałych w sensie technicznym,
Że aż nieprawdopodobny.
że aż nieprawdopodobne. Ja przypominam Państwu, że to były lata 70. On po prostu te zdjęcia zaczął publikować i świat oszalał. Oczywiście mówię o świecie ufologicznym, o świecie badaczy zjawisk paranormalnych. Billy Meier został zaatakowany bezwzględnie. Zresztą dzisiaj Państwo, kiedy sobie wejdziecie do internetu i rzućcie w wyszukiwarkę hasło z jego nazwiskiem, przynajmniej 60-70% ludzi, których się tam wypowiada, twierdzą, że jest to oszust. Oczywiście nie jest to oszust i o tym za chwilę, natomiast jest coś w nas, w ludziach, taki, jak ja zawsze mówię, atawistyczny lęk przed nieznanym. Ludzie zrobią wszystko, żeby zdezawuować coś, co po prostu nie mieści się w ich umyśle. Ja muszę powiedzieć, że mnie też to bardzo dotyka. Oczywiście dotyka w sensie tym, że wielu moich przyjaciół wręcz Oni nie wiedzą, że robią to z wewnętrznego niepokoju. Próbuje nawet w mojej obecności fałszować zdjęcia, żeby uspokoić żeby po prostu nie naruszać swojego spokoju wewnętrznego, żeby swoje wnętrze uspokoić, że można zrobić zdjęcie. Oczywiście te zdjęcia nie mają się w nijaki sposób do fotografii, które na przykład ja prezentuję na stronie, czy też tutaj w tym przypadku wcześniej Meier. Ale fakt, że można za pomocą czegokolwiek, jak choćby takiego rzutnika laserowego, zrobić kilka plamek, uspokaja ich. Ale oni o tym nie wiedzą, że oni walczą sami ze sobą. Wracając do Meiera, tak jak powiedziałem, to były lata 70. Dzisiaj mnie można zarzucać, że ja świetnie operuję programami komputerowymi, że ja po prostu siedzę cały czas i te zdjęcia po prostu fałszuję, nakładam. Nie wiem w jakim celu, ale tak jest wygodniej myśleć. Natomiast w latach 70. komputerów nie było. Nie było cyfrowych aparatów, nie było tej techniki, a Meier fotografował obiekty. Mało tego, on nie tylko je fotografował, on po prostu również, tu właśnie jest jeden z takich obiektów, no przyznasz i Państwo przyznacie, że jest dość dziwny. Jest jakby taką, nie wiem, zabawką, ale skąd my możemy wiedzieć, jak wyglądają statki obcych?
I od razu mi się przypomina program odnośnie tych malowideł hinduskich.
Tak,
Niemalże identyczne.
świetne skojarzenie. Właśnie te obiekty podobne są do Wiman. O Wimanach jeszcze będziemy mówić, właśnie o starohinduskich, opisanych w starohinduskich eposach. One są bardzo podobne, ale Meier nakręcił również filmy. Nakręcił filmy oczywiście na taśmie filmowej. Te jeden, bo muszę tutaj Państwu powiedzieć, zanim zaczniemy mówić o zdjęciach Meiera, że Meier twierdził, a nie ma podstaw, aby mu nie wierzyć, ponieważ że ma kontakt z obcymi, konkretnie z Plejadanami. Oczywiście tego typu sytuacje powodują, że zjeżdżają się różni dziwacy z całego świata, ale jadą również dziennikarze czy też badacze. Meier w obecności dziennikarzy wybrał się w góry. Oni byli od niego około 10 metrów. Lał bardzo silny deszcz, bo jak twierdził, jest tam umówiony na spotkanie z Plejadanami. I w pewnym momencie Meier zniknął z oczu dziennikarzy, po prostu zniknął. Pojawił się po około 2 godzinach, cały czas padał deszcz, bardzo silna ulewa. Ci dziennikarze po prostu byli w pelerynach, natomiast Meier był ubrany no też pelerynę, ale w momencie, kiedy po kilku godzinach pojawił się, był zupełnie suchy. Pojawił się obok nich tak jak zniknął. Ale to już takie są bardziej skomplikowane szczegóły. Plejadanie pozwalali Meierowi się fotografować.
Bardzo często, o tu właśnie Państwo widzicie jedno z najsłynniejszych zdjęć, ale jednocześnie najbardziej atakowanych. Tuż ten obiekt jest inny,
Bardziej w kształcie dysku.
bardziej w kształcie dysku, chociaż tak, taki tradycyjny oczywiście.
Takie tradycyjne wyobrażenie UFO.
I tutaj kwestia jakby oparcia się o to drzewo. Dzisiaj nie mamy czasu, żeby powiedzieć Państwu, że na tym drzewie zostały ślady. Plejadanie, doczytacie się tego wszystkiego w internecie, Plejadanie potrafili pokazać, w jaki sposób działa ich broń. Na jednym ze spotkań ścieli taką potężną sosnę promieniem jakiejś energii. Oczywiście później to drzewo było również badane przez specjalistów. Więc
A czy to nie jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe? Tak wyraźne zdjęcie UFO. Szczerze mówiąc, no dyskutowałbym, czy to jest autentyczne, bo wydaje mi się, że to jest po prostu położony kawałek. Znaczy położony właśnie taki mały, sztucznie wytworzony pojazd i zrobione zdjęcie. No to jest zbyt wyraźne.
tak, tak, <laughs> tylko my jesteśmy właśnie przyzwyczajeni do jakichś plamek, muszek czy owadów, które powiększamy do monstrualnych rozmiarów techniką komputerową i twierdzimy, że jest to UFO. Właśnie wrócę jeszcze raz do tego, że kiedy jest tak, że kiedy się fotografuje mały punkcik, to oczywiście może to być owad, może to być, ale kiedy pojawia się taki obiekt, ludzie doznają szoku. Każdy, to jest również wśród badaczy UFO, każdy z nich chciałby mieć naprawdę autentyczne zdjęcie, ale no nie ma. Pojawia się człowiek, taki prosty, zwykły człowiek jak Billy Meier i nagle on robi takie zdjęcia. No, jeżeli ty i państwo mielibyście wątpliwości, które ty tu słusznie podnosisz, to nie powiedziałem jeszcze jednej rzeczy. Billy Meier w młodości stracił lewą rękę. I w momencie, kiedy on miał ten kontakt, kiedy wykonywał te fotografie, których wykonał kilka tysięcy, on miał włamania do domu, część zdjęć zginęła. W końcu najprawdopodobniej wywiad szwajcarski, żeby uspokoić sytuację, podrzucił mu drewniany model, taki prosty, zwykły model drewniany UFO na żyłce, podrzucili mu to na strychu. No i oczywiście później ktoś tam odnalazł to i wtedy poszło w świat, że Meier te zdjęcia fałszuje. Pytasz, taki doskonały. Tak, no bo myślę, że jeżeli, tak jak powiedziałem, Plejadanie mu się Przekazywali mu pewne wiadomości w stosunku do Ziemian, kosmosu. Kiedy mu się manifestowali, to on mógł takie zdjęcia wykonać. Chyba że no, tą jedną ręką miał jakieś laboratorium niesamowite, przypominam lata 70., w których te zdjęcia robił. Ale oczywiście takiego laboratorium nie miał, nie miał środków, miał po prostu kilka aparatów, między innymi Hasselblada, którymi te zdjęcia robił. Ale również wykonał kilka świetnych filmów. Mam te filmy. Oczywiście nie mogę ich Państwu z wiadomych względów zaprezentować, ponieważ nie posiadam praw autorskich. Natomiast na jednym z tych filmów ufo manifestuje się w tle lecącego samolotu i w pewnym momencie przekazują telepatycznie, że ono zniknie. Następuje na filmie rozbłysk i ufo znika. Nie ma go kilkanaście sekund, następnie pojawia się. Japończycy, Amerykanie, specjaliści z firmy Kodak, specjaliści fotograficzni firm japońskich, czy też badali te filmy. Badały te filmy NASA i nie stwierdzili jakichkolwiek manipulacji w sensie nakręcenia filmu. Zatem również fotografie, które tu Meier wykonał, tak jak powiedziałem, są szokiem dla ludzi, ale takich, powiedziałbym, spotkań szokujących z ufo jeszcze jest wiele przed nami. Wydaje się ludziom, że każdy powinien robić zdjęcia ufo. Ja nie wiem, dlaczego nie każdy robi. Myślę, że historia jest bardziej skomplikowana, natomiast jeśli się znajdzie odmieniec taki jak Billy Meier, czy bez fałszywej skromności ja lub inne osoby, to wtedy takie osoby się atakuje, bo najwyraźniej i najchętniej jest nam powiedzieć, nie, to jest wszystko ściema, świat idzie dalej, my żyjemy, piktogramy robią ludzie, ufo nie ma, prawda, i wtedy czujemy się tacy bardzo spokojni, rozgrzeszeni z własnym sumieniem.
Sam pan przyzna, że takiej jakości zdjęcia, jakie dzisiaj obserwujemy, nie zdarzają się często. No i aż samo się narzuca to, że to jest jakiś falsyfikat.
Ja myślę, że obcy, ponieważ świetnie nas podglądają i praktycznie my jako gatunek praktycznie nie mamy, może źle się wyraziłem, praktycznie wszystkie tajemnice, które ewentualnie uważamy, że mamy, są im znane. Zatem ja myślę, że to jeden jest z ich strony, z takich socjotechnicznych trików, badań, jak zachowa się świat. Tak, zgadzam się z Tobą. Zdjęcia jak na lata 70. są niesamowite. Oto jest właśnie fotografia, gdzie Meier kręci film. Kręci ten film, o którym mówiłem, gdzie ten obiekt, który tam jest, znika. Natomiast kamera to filmuje, natomiast to jest fotografie, które, ponieważ kamera pracowała sama, więc on w tym czasie również wykonywał fotografię tego obiektu. I tutaj właśnie w pewnym momencie, kiedy ten obiekt znika, w pobliżu na ekranie pojawia się samolot szwajcarski wojskowy, który gdzieś tam sobie w tym czasie przemyka. Oczywiście pilot niczego nie widział w trakcie całego tego eksperymentu, który Plejadanie prowadzili z Meierem. Oczywiście jest jeszcze druga strona medalu. Otóż Meier twierdzi, i nie ma podstaw, aby mu nie wierzyć, twierdzi, że kontakt posiadał, bo teraz ta sprawa się całkowicie wyciszyła, że posiadał kontakt bezpośredni z przedstawicielami Plejadan, a konkretnie z kobietą, która ma na imię Semiase. Oto jest kolejna fotografia wykonana w 1975 roku. Widzimy UFO, a tam w tle dalej widzimy samolot. To jest właśnie Semiase, jak twierdzi Meier. Podczas każdego spotkania on rozmawiał bezpośrednio z nią. A jest również, opisuje, że Semiase ma długie małżowiny uszne. My mamy w pewnych kulturach na Ziemi przekazy, że żyła pewna rasa ludzi, przebywała na Ziemi pewna rasa ludzi, która właśnie miała te małżowiny uszne i później niektóre plemiona przebijały sobie i wieszały ciężarki na uszach, żeby się upodobnić do tych długouchych, jak my ich nazywamy. Tak wygląda sprawa Meiera w takim telegraficznym, największym skrócie. Ja, tak jak Państwu powiedziałem, jest strona Meiera, na mojej stronie paranormal.pl jest odnośnik do strony Meiera i wszelkie dyskusje, które trwają do dzisiaj zawzięte, bo jak powiedziałem, Meier jest podejrzewany o oszustwa. Każdy z nas, wyobraź sobie, że ty robisz taką fotografię i przywozisz ją tutaj do pracy i pokazujesz, to będą na ciebie patrzeć tak dość dziwnie, prawda?
Delikatnie powiedziawszy, dość dziwnie.
Nie powiedzą wprost w oczy, że ty ją sfałszowałeś, ale będą się nad nią zastanawiać. Niektórzy, bo psychika ludzka jest bardzo ciekawa, niektórzy z tych oglądających pójdą do domu i będą kombinować, żeby zrobić coś podobnego, żeby po prostu udowodnić ci, że to można sfałszować, prawda? Tak mniej więcej ten system działa, ale to tylko niepokój tymi ludźmi powoduje. Ja rozumiem i zdaję sobie sprawę z tego, że w internecie jest przynajmniej 3/4 zdjęć, które są sfałszowane. Natomiast
Są też takie perełki, które są autentyczne.
Są też takie perełki, które ludzi szokują i które są autentyczne. Mam taki swój pewien system oparty na wiedzy, którą posiadam, że praktycznie z dokładnością do 99% jestem w stanie stwierdzić, czy bez badań, czy dane zdjęcie jest autentyczne, czy nie. Są pewne charakterystyczne cechy, o których fałszerze nie wiedzą, bo żeby sfałszować zdjęcie UFO, to oczywiście można rzucić miskę i sfotografować, bo i takie wypadki były w Polsce, jak choćby słynny przypadek w Zdanach, gdzie dziennikarze Faktu wykonali serię zdjęć rzuconej miski i oczywiście niektóre strony ogłosiły to najlepszymi zdjęciami UFO na świecie, więc można takie rzeczy robić. Natomiast dokładna analiza ujawnia pewne fakty, których ja tu nie powiem, o których ja tu nie powiem, z uwagi tak samo jak jest z piktogramami, żeby po prostu nie ułatwiać potencjalnym fałszerzom, żeby po prostu stosując je nie utrudniali nam z kolei oceny, czy zdjęcie jest autentyczne, czy...
A to jak łatwo wprowadzić kogoś w błąd udowodniliśmy w zeszłym roku z piktogramami, gdy jedna z gazet dała się nabrać i opublikowała.
Tak, aczkolwiek była to zabawa, to praktycznie nie był piktogram, to było gniazdo wygniecione i...
Ale udowodniło to, że łatwo wprowadzić kogoś w błąd, łatwo, jeżeli ktoś chce, to naprawdę da radę.
Tak, jeżeli ktoś nie posiada wiedzy, bo gdyby ktoś zadzwonił do mnie, że jest taki piktogram i ja bym tam pojechał, to po prostu już z samochodu wiedziałbym, że jest to piktogram sfałszowany, bo są pewne cechy, których fałszerze nie mogą pokonać. A przy okazji, skoro już wspomniałeś o piktogramach, to ja naszych telewidzów zapraszam na kolejny odnośnik na mojej stronie, do strony Lucy Pringle. W Anglii powstały przepiękne piktogramy, jak zresztą co roku. Powstały również we Włoszech o bardzo ciekawych kształtach ezoterycznych. Zapraszam Państwa do buszowania po internecie. Ja dostałem informację kilka dni temu, że pojawiły się w internecie fotografie piktogramu, który powstał koło Mławy, czy piktogramów. Są to zwykłe kręgi, więc trudno mi jest się wypowiadać, czy one są autentyczne, czy nie, aczkolwiek w Polsce poza Wylatowem, gdzie taki pewien mały stopień skomplikowania występował, zwykle występują kręgi, czyli myślę, że jesteśmy jakby, nie wiem, na początku historii tworzenia piktogramów, gdzie na przykład w Anglii, no tak jak powiedziałem, powstają tak piękne arcydzieła, że dech zapiera, kiedy się na nie patrzy.
Czyli czekamy na to, aż w Polsce też powstaną piękne piktogramy i
No to niestety nie jest uzależnione od nas. Niektórzy twierdzą, że tam mają lepszych fałszerzy, ale to jest to, co przed chwilą mówiłem, że również fałszuje się piktogramy, ale jesteśmy w stanie rozpoznać sfałszowany piktogram.
to w tym oczekiwaniu na piękne piktogramy w naszym kraju żegnamy się z Państwem do następnego tygodnia.
Moim Państwa gościem był jak zawsze pan Stanisław Barski. Dziękuję Panie Stanisławie.
Dziękuję jeszcze. Ja jeszcze mam taki dosłownie na pół sekundy apel do Państwa. Od przynajmniej miesiąca w rejonie Włocławka, w dalszych czy bliższych okolicach pojawia się wieczorem jeden lub dwa obiekty. One są najczęściej koloru takiego pomarańczu wchodzącego w czerwień. Mamy kolejne filmy, które zostały kilka dni temu nakręcone telefonem komórkowym nad Toruniem, ale ja również miałem okazję 7 lipca obserwować lot takiego obiektu. Udało mi się wykonać zdjęcie. Co prawda obiekt bardzo szybko się przemieszczał. Obserwowany przez lornetkę, no jednak wykazuje cechy spłaszczonego światła. Oczywiście nie jest to ani samolot, ani satelita, bo one charakteryzują się zupełnie innymi cechami. I pewnie jest to obiekt, który wcześniej widywała pani, która ma ze mną kontakt, którą pozdrawiam, a ja Państwa zachęcam do patrzenia w wieczorne niebo i oczywiście zabrania ze sobą sprzętu fotograficznego.
I do oglądania kolejnego odcinka Nie uwierzysz.
Tak, oczywiście.
Dziękuję Państwu na dziś to wszystko. Do zobaczenia.